Messieurs, en avant!
Mierzy osioł w głowę? Oczywiście nie trafi. Trafi.
W głowę.
O! O!
Przepowiedziałem, że się jaśnie pan doigra.
O! Milcz błaźnie.
Szczególny wypadek.
Tak. Mam dziurę w twarzy, a kuli nie widać.
Nie.
Nie? <laughs> Przecież nie połknąłem.
No jasne, kula w pistolet, a zamek w szczękę.
Bardzo interesujący strzał.
Że też ja na tych błaznów nie sprowadziłem policji.